Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Zajmiemy się wykresami Bitcoina i Ethereum, analizą techniczną. Wczoraj dodałem transakcję Bitcoinem. Mam jedną transakcję Bitcoina na Bybit. Ustawię zlecenia kupna niżej, a na wykresach tygodniowych sprawdzę, kiedy wejść w Nvidia, Google, Tesla, Bitcoin, Uniton. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę, włącz dzwonek. To moja aktualna lista obserwowanych i będę się jej trzymać. Moje największe pozycje to Bitcoin, Tesla, Nvidia, Google, wszystkie spółki AI. Przejdźmy teraz do analizy technicznej Bitcoina. Przechodzimy do analizy technicznej. W tej chwili rynek, altcoiny się cofnęły. Bitcoin odbił się nieco od dołka 80 tysięcy. Widzicie Bitcoin po 86 tysięcy. Wykres tygodniowy właśnie się zakończył. Zobaczmy, co mamy w skali tygodnia. Szczerze mówiąc, to nie była dobra świeca. W tym tygodniu, w zeszłym tygodniu świeca 96 tysięcy w dół do 80K. Stochastic i RSI nadal się poruszają. RSI wciąż spada, ale jest prawie wyprzedany w skali tygodniowej. Stochastic był bardzo wyprzedany w skali tygodniowej. Jeden z najbardziej wyprzedanych. Kiedy Stochastic, jak to działa? Powyżej linii przerywanej to czas na sprzedaż. Jest wykupiony. Poniżej linii przerywanej w skali tygodniowej to czas na zakup. Jest wyprzedany. I to jest główny wskaźnik, którego używam do wszystkiego. Jak uczę w Crypto Master Course, to jest główny wskaźnik. CryptoGuru Bot przełączył się na czerwony sygnał sprzedaży 2-3 tygodnie temu przed dużym spadkiem. Zasygnalizował około 106 tysięcy. Jeśli spojrzysz, pierwszy raz CryptoGuru Bot dał sygnał kupna w lutym 2023 przy 20K, a sprzedaży przy 107K w 2025. Prawie 2 lata zielonego lub niebieskiego sygnału kupna, zanim dał czerwony sygnał sprzedaży, to spore ostrzeżenie. Znajdziesz to na jamescryptoguru.com. Boty możesz tam zdobyć. Bitcoin Indicator Bot również dał sygnał sprzedaży przy około 115. Jeszcze nie dał sygnału kupna, więc obie są czerwonymi sygnałami sprzedaży. Stochastyczny jest wyprzedany, ale wciąż nie idzie w górę. Po prostu wygląda na ogólnie wyprzedany. Musimy więc być tutaj ostrożni. Jest wyprzedany, ale jeszcze nie rośnie. Na wykresie dziennym stochastyczny próbuje zawrócić w górę. Poszarzał na chwilę, wczoraj trochę odbił, co zdarza się w weekendy. Mamy odbicia, a w dni robocze zwykle następuje wyprzedaż. Doszliśmy do 87 tysięcy. Na dziennym CryptoGuru Bot wciąż daje czerwony sygnał sprzedaży. Bitcoin Indicator Bot daje sygnał kupna na jamescryptoguru.com, ale to sygnał na 4-godzinnym wykresie, już wykupiony. To niezbyt dobry znak. Wzrosło z 80 tysięcy do 88 tysięcy i już zaczyna słabnąć. Wygląda to trochę jak rosnący klin, gdzie wszedłbym na długą pozycję, zwykle powinno być podwójne dno, więc najbezpieczniejszy punkt do wejścia na długą pozycję to, możesz zobaczyć mój cel z... Ostrzegałem wszystkich o tym spadku od dłuższego czasu. Mieliśmy ten rosnący klin.
Korektę 36%, rosnący klin. Ostrzegałem wszystkich, rosnący klin, bądźcie ostrożni i nastąpiło załamanie. Cel to nadal 74 tysiące, więc mam rozłożone zlecenia w dół. Mam zlecenie na 74 tysiące, 80 tysięcy, 83 tysiące. Mam wszystkie te zlecenia rozłożone w dół. Nie sądzę, że dojdziemy do 63. Myślę, że główne wsparcie będzie na poziomie 70. Ale pamiętajcie, że to możliwe. Widzieliśmy, jak Bitcoin spadł z 69 tysięcy do 15 tysięcy. Na wykresie dziennym próbujemy odbić, tworząc kształt litery V na wykresie 4-godzinnym. Wszedłbym na pozycję długą przy 74 tysiącach jako główną, a przy 80 tysiącach jako mniejszą z rozłożonymi zleceniami. Ale 74 tysiące to najlepszy moment na długą pozycję, by wrócić do około 100 tysięcy. Na innych poziomach dodałbym pozycję, czyli mniejsze długie i budował pozycję w miarę spadków. To jest mój cel. Chcę budować. To są dwa rodzaje transakcji, które podejmuję. Na przykład ta przy 80 tysiącach dała 13-krotny zwrot, 1400 dolarów, zmieniło się w 19 tysięcy bez dźwigni. Dźwignia 10x to otwarcie za 190 tysięcy przy poziomie 80 500. Widać, że mam już ustawione transakcje na Bybit. Zacząłem handlować Bitcoinem. Mam 182, wypłaciłem gotówkę z tego konta, gdy przeszedłem na gotówkę i widać, gdzie kupiłem Bitcoina. Transakcja teraz była 2000 na plusie, teraz wróciła do zera. Ta transakcja była prawie 2000 na plusie. Doszliśmy do 80K, a potem jak tylko zaczął się poniedziałek, spadło do 86K. Wzrosło. Kupiłem wczoraj, widać tutaj, kupiłem przy 85, 86, potem spadliśmy do 85, potem wzrosło do 88, a teraz spada. Zamknę połowę tej pozycji, bo wygląda, jakby miało spaść. Więc zamykam 50% tej pozycji. Przyjmę stratę 20-30 dolarów, zobaczmy, czy będzie małe odbicie i wtedy zamknę to, żeby być ok, 28 dolarów, zamknę połowę bitcoina i ustawię, mam zlecenia kupna, widać je przy 83K, 80K, 83K, 69K, 74K. Chcę też zrobić na 80K, 54K. To wszystkie moje strefy zakupu, mam 80K. To są wszystkie moje strefy zakupu bitcoina. Chcę powoli budować pozycję, bo nie sądzę, że ten spadek już się zakończył. Nie mieliśmy jeszcze podwójnego dna, ani żadnego wskaźnika czy odwróconej głowy z ramionami. Nie ma wyraźnego sygnału, że Bitcoin osiągnął dno. Zamierzam też ustawić tę transakcję na Weex. Mam zlecenie na 75K i zrobię mniejsze na 80K i zrobię long na pół Bitcoina.
Long na pół bitcoina przy 80 tysięcy. O nie, muszę, chcę zrobić więcej. 20 tysięcy. Pół bitcoina na long, czyli 0,25 bitcoina przy 80 tysięcy. Więc mam te dwa zlecenia ustawione. 80 tysięcy i 75 tysięcy. Zobaczmy, czy cofnie się do tego poziomu. Przejdźmy do analizy technicznej. Chcę spojrzeć na wykres tygodniowy. Bitcoin jest teraz wyprzedany na wykresie tygodniowym. K to był dobry zakup, potem mieliśmy 10% wzrost z 80K do 85K po 36% spadku. Ogromny spadek Bitcoina. To był naprawdę bardzo silny spadek. 36% z góry w ciągu miesiąca, a wygląda na to, że trochę się cofa, co nie jest dobrym znakiem. K, 83K, 74K, ojej. Myślę, że na wykresie tygodniowym główne wsparcie jest na poziomie 70 tysięcy już, więc miej to na uwadze. K powiedziałbym albo nawet 69, ale około 70K byłoby głównym wsparciem. Mam rozłożone zlecenia poniżej tego poziomu. Zobaczmy, co z Google. Tesla. Właściwie sprawdźmy Teslę. Na wykresie tygodniowym wskaźnik stochastyczny zmierza w dół. Jesteśmy na wsparciu przy 391. Sprzedaliśmy po około 480, 474 sprzedaliśmy. Sprzedałem na samym szczycie i już jesteśmy w dół około 17% od momentu sprzedaży. Stochastyk ma jeszcze sporo do spadku, zanim będzie wyprzedany, jak w kwietniu, gdy kupowaliśmy. Zarobiliśmy 116%, zabezpieczyliśmy te zyski. Mój cel zakupowy byłby na głównym wsparciu, które teraz jest na... Mamy silne wsparcie na poziomie 290, potem kolejne duże wsparcie na 243, więc 290 to mój zakres zakupowy, a jeśli tak spadnie, mówimy o prawie 37% korekcie Tesli, więc nie jestem jeszcze gotowy na zakup Tesli. Boom! Google! Wróciłem do Google z małą pozycją. Właśnie idzie w górę. Jeszcze nie. Cofnięcie stochastyk idzie w górę. Tworzy wyższe szczyty tygodniowo i dziennie. Włączmy wskaźnik Bitcoin Bota. Znowu dostępny na jamescryptoguru.com. Bot wskaźnikowy Bitcoina dał sygnał sprzedaży. Dał sygnał kupna przy 105, przy kwietniowym dołku, gdy kupowaliśmy po 142, dał sygnał kupna, a teraz dał, potem dał sygnał sprzedaży, potem kupna, a teraz sprzedaży. Ciekawe. Na wykresie dziennym nadal rośnie. Wygląda jak flaga byka. Na dziennym nadal wygląda jak flaga byka. Pierwszy impuls wciąż idzie w górę. Wygląda, że jeszcze nie ma oporu. Stochastyk również idzie w górę na dziennym. Obecnie mam małą pozycję w Google. Mój cel to 348 z tej flagi byka. Spójrzmy na Nvidia na poziomie 178.
Nvidia pokazuje niebezpieczny wzór na WIS. To jest rosnący klin. Jeszcze nie wyszedłem z Nvidia. Przeprowadziliśmy ją od kwietniowych minimów taryfowych, budując presję i przełamując podstawę trójkąta. Więc możemy zobaczyć spadek. Główne wsparcie dla Nvidia na wykresie tygodniowym to 86, 119 i kluczowe na poziomie 135, które moim zdaniem łatwo może zostać osiągnięte. Sprzedaliśmy Nvidia, sprzedaliśmy również blisko szczytu. Jeśli oglądasz moje filmy, sprzedaliśmy prawie 1 i prawie 2 miesiące temu. Jesteśmy już 15% na minusie, od kiedy sprzedałem tak samo z Teslą. Dlatego gdy są wykupione, to czas zebrać swój kapitał. I zrobiliśmy ogromne zyski. Jeśli śledzisz moje transakcje i moje zakupy, kupiliśmy te kwietniowe minima taryfowe, widać. Potem sprzedałem wszystkie pozycje, spot i derywaty w październiku, zabezpieczając zyski, co było w sierpniu, co było piękne. I tutaj widać, gdzie kupiliśmy kwietniowe minima taryfowe. Jak wiedziałem. Większość szła do gotówki, wszystko na historycznych szczytach, wszyscy podawali absurdalne ceny. To było w październiku. Ci sami ludzie z 2021 roku, nawet ci sami ludzie mówiący o swoich celach. I to było wtedy, gdy kupiliśmy kwietniowe dołki cenowe, gdzie było... Widać to w moich tweetach, w jednym z nich, gdzie pokazuję, że tutaj kupuję, a to był dzień najniższego kursu, 7 kwietnia. 464 tysiące osób oglądało zakup Bitcoina, Ethereum, Tesli, Nvidia, Google, Unii, a potem ceny wzrosły i zrealizowaliśmy zyski, osiągając ogromne zwroty, co było piękne. Te same pozycje zabezpieczyliśmy zyski prawie 100% plus na wszystkich, co jest wspaniałe. Wszystkie linki znajdują się poniżej. Jest wyprzedaż z okazji Black Friday, 40% zniżki na wszystkie kursy od 18 do 28 listopada. Kod to Black Friday. Wejdź na jamescryptoguru.com, aby je zdobyć. Wszystkie linki znajdują się poniżej. Bybit to główna giełda do handlu, najniższe opłaty, najlepsza płynność, bonus $200 za rejestrację w Weex, giełda bez KYC, dostępna globalnie. Dołącz do grupy na Telegramie, handluj razem z innymi, a kursy znajdziesz na jamescryptoguru.com. Widać, że niektórzy piszą: jestem w trakcie kupowania domu za 2 miliony dolarów. Zarobiłem 122 tysiące. Możesz zobaczyć, co ludzie mówią o kursach i śledzą mnie na X i tak dalej. Dołączcie do nas na Telegramie. 197 z was jest teraz online. Zamknąłem połowę tej pozycji. Ten facet wszedł na krótko przy 87. Kto handluje tonem? Jeszcze nie kupiłem ponownie tona, ale wkrótce zacznę budować w nim pozycję. Sprawdzę to w następnym filmie. To moje aktualizacje z rynku. Wszyscy. W tej chwili, bądźcie ostrożni. To nie jest dobry moment, by wchodzić. Wszystko wróciło do poziomu wyprzedanego, jak podczas kwietniowych dołków. Wrócę do Tesli, Nvidia, Google, Bitcoina, Ton, Uni. Kliknij przycisk subskrypcji, daj kciuka w górę, włącz dzwonek. Ucz się ode mnie. Zasada numer 1 według Warrena Buffetta. Chroń swój kapitał. Zasada numer 2. Nie zapominaj o zasadzie numer 1. Nie musisz zarabiać ogromnych sum za każdym razem. Musisz chronić pieniądze, które zarabiasz. Nawet gdy masz 20 tysięcy lub 30 tysięcy na koncie giełdowym lub w portfelu inwestycyjnym, Jeśli zainwestujesz mądrze i będziesz dobrze handlować, możesz zamienić to w kwotę zmieniającą życie. Stajesz się bogaty w momencie, gdy masz jakiś kapitał. Nie jesteś już na zerze. To jest ta walka. Wypłaty wszystkich. Kiedyś tak miałem od wypłaty do wypłaty na zerze. Gdy zaczniesz budować kapitał i stosujesz zasadę numer 1, gdy masz choćby 10 czy 20 tysięcy na koncie, zaczynasz widzieć wzrost kapitału i inwestycji. Tesla, Nvidia, Google, 20 tysięcy. Gdybyś śledził mnie od 2015, byłoby warte setki milionów dolarów teraz na Tesli, Nvidia, Bitcoinie. Bitcoin kosztował 3000, gdy go kupowaliśmy. Teslę kupowaliśmy w 2015 roku. Nvidia kupowaliśmy w 2016 roku. Już tylko z tych 20 tysięcy. Więc stosuj zasadę numer 1. Miłego dnia wszystkim i do zobaczenia jutro.